Jestem zwykłą kobietą, matką, partnerką, córką i siostrą, jak wiele z Was. Niezwykłość stanowi moje doświadczenie, które zniosłam, któremu sprostałam i którego negatywne skutki pokonałam. Dlatego może bliżej mi do wiedźmy i nawet lubię to sympatyczne, półżartobliwe określenie. Chociaż jest tam może krzta prawdy. Chociaż posiadam wykształcenie medyczne, jak i nie jest mi obca tematyka psychologiczna i pedagogiczna, to jednak działam tutaj głównie z potrzeby serca, bo uważam, iż sama, nawet najlepsza jakość teoretycznej wiedzy nigdy nie będzie jakościowo tym samym, co właśnie własne doświadczenie. Tak na przykład w przypadku alkoholików bardziej zrozumie i będzie w stanie pomóc im ktoś, kto sam kiedyś pił i pokonał ten problem. Jest bowiem tak, że jeżeli tkwisz w takiej toksyczności, to najprawdopodobniej jest coś, co nie pozwala ci się jeszcze uwolnić. Potrzebna więc będzie ciężka praca nad sobą, która zaczyna się od zdobycia wiedzy w temacie. Mnie udało się kiedyś tego dokonać i pomogli mi właśnie ludzie doświadczeni, opowiadający na swoich kanałach o tych zawiłościach relacji toksycznych. Nie da się tego pojąć po obejrzeniu jednego odcinka. Działa to tak, że wiedzę zdobywa się stopniowo i można ten proces porównać do układania puzli. Dziś sama jestem w cudownym związku partnerskim, wolna od wszelkiej toksyny w moim najbliższym otoczeniu. Nie było łatwo zawalczyć o siebie oraz dziecko swego czasu, ale na pewno warto. Moim marzeniem jest, abym w przyszłości mogła wspierać profesjonalnie. Na dzień dzisiejszy mogę służyć ogromem bezcennej wiedzy, do której dochodziłam latami, a z powodu i na podstawie której potrafię dość prędko, jak to się mówi, wyczuć pismo nosem na odległość. I bywało już też, że udawało mi się uratować nawet ludzkie życie, a przynajmniej czyjąś lepszą przyszłość, za co dziś jestem bardzo wdzięczna losowi i dlatego mam tak ogromną potrzebę dzielenia się moimi doświadczeniami w połączeniu ze specjalistyczną wiedzą, a co stało się niejako moim życiowym powołaniem. I mam nadzieję, że jeszcze wielu niespełnionym i nieszczęśliwym, poranionym ludziom będę mogła pomóc, a przynajmniej uda mi się rozpoznać ich problem i odpowiednio pokierować. Są pewne kwestie, które niezależnie od wieku, doświadczenia życiowego, okoliczności, a nawet wykształcenia, muszą po prostu dojrzeć, podobnie jak analogicznie dojrzeć musi osoba ciężko doświadczona przez życie, ażeby wyciągnąć w końcu rękę po pomoc, jeżeli utknęła w punkcie, z którego nie może, nie potrafi, nie chce lub po prostu boi się wyruszyć ku lepszemu życiu, ku życiu o jakości, jaki powinno ono mieć.